O kurde. No i znowu dziurę zrobiłem. A, witam wszystkich w kolejnym nietypowym odcineczku. Dlaczego nietypowym? Bo jakby spadłem sobie... O mój Boże. Ale spoko, spoko, myślę, że myślę, że sufit się da naprawić. Ale tak, dlaczego dzisiaj jest nietypowy odcineczek? Ponieważ dzisiaj gramy sobie na PyLife'ie i jest duże prawdopodobieństwo, że przyciągnął was tutaj ten taki clickbaitowy tytuł. Ostatni odcinek z PyLife'a. Czy to będzie ostatni odcinek z PyLife'a? Dzisiaj się o tym przekonamy. Z tego, co słyszałem, sytuacja na PyLife'ie nie jest najlepsza. Mówi się, że PyLife umiera i to tak mocno umiera. A jak sami pewnie dobrze wiecie, PyLife to pierwszy serwer, na którym zacząłem swoją przygodę z M T A. Tak naprawdę z którym wiążę najwięcej e, wspomnień i takich miłych właśnie akcji. E, no i bardzo nostalgicznie do niego podchodzę, dlatego postanowiłem, że sobie dzisiaj to sprawdzimy. Dużo osób o tym pisało, żebym wszedł sobie na PyLife'a, zobaczył, co tu się dzieje. E, więc no cóż, proszę bardzo, witam, siema, siema, kurde jestem, elo. Dobry. <laughs> Głupia różowa głowa, witam, witam pana, witam. Dzisiaj sprawdzimy sobie, co się z tym serwerem tak naprawdę dzieje i myślę, że pierwsza rzecz, jaką od razu mogę zauważyć i mogę wam powiedzieć, to jest tu okropnie pusto. Wydaje mi się, że zawsze tutaj coś stało, zawsze jakieś taksówki, zawsze pełno samochodów było tutaj zaparkowanych i tak naprawdę ten spawn, ten spawn San Fierro był zawsze miejscem, w których ludzie nawet robili challenge, to kto dostanie dzwona, ten przegrywa, wiecie, o co chodzi, nie? Było tak dużo osób, że po prostu nie dało się tędy przejechać bez zniszczenia samochodu. Trochę dziwnie to wygląda, tak nieswoje się trochę czuję, ale myślę, że możemy sobie sprawdzić resztę tego serwera, jak to tutaj wygląda. W ogóle czekajcie, sprawdźmy sobie... O! Co? szesnastu graczy jest! szesnaście graczy jest, czaicie to? szesnaście! Strasznie mało, naprawdę, aż, aż dziwnie mało. To jest chyba pierwszy raz od naprawdę długiego czasu, kiedy możemy zobaczyć wszystkich graczy, nie scrollując w ogóle tabeli. Nie da się jej scrollować. Zawsze PyLife był tym serwerem, który wiecie, który było wiadomo, że tam nic nie dodają, ale zawsze gdzieś tam wysoko stał, a teraz nagle szesnaście graczy. No jeszcze beze mnie to będzie w sumie z piętnaście, także no dziwne, dziwne to jest. Dobra, poczekajcie. Weźmy sobie jakąś furkę tutaj. Mam jakieś wypożyczone? Nie, dobra. O, weźmy sobie premiera. Pamiętacie tego premiera? Uuu, a, jest dobry, jest dobry. To był ten, e, powóz księży, pamiętacie? <laughs> Jezus Maria, ten odcinek był cudowny po prostu. Ale tak, myślę, że możemy się tutaj trochę przejechać, sprawdzić, jak to tutaj tak naprawdę wygląda teraz, bo, no bo jak sam widzę, e, nie dzieje się za dobrze z tym serwerem, dzieje się bardzo źle, jest mega pusto na tym serwerze. Są jacyś admini? Jest mega master i be bezy. Siema, siema bezy. Bezy, lubię bezy w sumie, bezy są smaczne, nie? Kto lubi bezy, łapkę w górę, nie, no nieważne. Tutaj w ogóle pamiętam, zawsze stał jakiś stra- e, strażnik miejski. Strażnik? Strażak? Strażak miejski? No ten gościu z suszarką generalnie. Zawsze tam ktoś stał. Teraz nie ma tam nikogo. Mega to jest dziwne. Mega takie creepy trochę. Ten serwer stał się takim trochę miastem widmo w ogóle. Nikogo tu nie ma. O proszę, sultan! Oj, cheatach. Nie ma konkurencji, można kupić sobie <laughs> sultana w salonie normalnie. I może zrobimy sobie projekt taki. Projekt y, auta w mieście widmo, nie? Normalnie. Stacja paliw. Ktoś tu ma ten biznes jeszcze. A właśnie, jak to tu wygląda z biznesami?
Ale wolnych domków jest! O kurde! Nie wiem, nie wiem ile to jest dokładnie, musiałbym policzyć, ale tak na oko sześćdziesiąt procent domków jest wolnych, nie? Masakra. Nikogo nie ma u mechanika, to już jest w ogóle coś niesamowitego. Możemy chyba nawet sprawdzić, ile jest aktualnie mechaników. E, służby? Jest jeden podkomisarz. I ojeju, jaki biedny. Siedzi sobie sam na komendzie policyjnej i tak w sumie nie ma do kogo buzi otworzyć. Pracownicy urzędowi, nikogo nie ma. Właśnie, możemy... Ej, ja mam pomysł, nie? Możemy pojechać do urzędu. Pojedziemy sobie teraz szybko do urzędu, sprawdzimy, jak to tam wygląda, bo pamiętam, że w urzędzie zawsze było ciężko dostać jakąś pracę, taką lepszą, na przykład, wiecie, mechanika na garci albo, albo właśnie straż miejską. Możemy sobie sprawdzić, jak to teraz tam wygląda. Patrząc po tym, ile jest tu osób, siedemnaście teraz, no wzrasta liczba, wzrasta, nie ma co ukrywać. Domyślam się, że prace mogą nie być oblegane i myślę, że możemy na luzie straż miejską sobie dostać lub jakiegoś właśnie mechanika na garci. A tak tylko z czystej ciekawości sobie sprawdzimy, jak to tam teraz wygląda. O kurcze. Nikogo nie ma na medyku, piętnaście osób, czyli jakieś, nie wiem, cały serwer praktycznie. Ma mechanika na Doherty, cztery osoby na garci, straż miejska jedna osoba. Wow. Pamiętam, jak ludzie się tutaj bili o te miejsca, kampili na to godzinami, żeby się zwolnił jakiś strażnik miejski na przykład, ale się pozmieniało. Dobra, i weźmy sobie mechanika na garcie. Otrzymujesz stałą pracę mechanik samochodowy Garcia S F. Super, ale fajnie. No, powiem wam, że jest troszeczkę przygnębiająco, nie będę tego ukrywał. E, straszne dziwne uczucie jest, naprawdę dziwne uczucie. Jest tak... Tak nieswojo się czuję, wiecie? Bo, bo faktycznie, no, grałem na tym serwerze bardzo długo. Nie wiem dokładnie, ile mam tu godzin, ale czekajcie, to chyba... O właśnie, jest tutaj ten panel. Konto, e, informacje. Konto zostało data rejestracji dwa tysiące czternasty, łączny czas gry tysiąc godzin. Ja nawet tyle chyba w Counter-Strike'u nie mam godzin, co, co na tym serwerze, więc to naprawdę wiąże z tym serwerem naprawdę wiele emocji. Wiem, że dla niektórych może się to wydawać głupie i śmieszne, ale naprawdę ten serwer to jest kawał mojego dzieciństwa i mega, mega, mega nostalgicznie do tego podchodzę i trochę mi się smutno robi, bo, bo wiecie, mimo że nie grałem na tym serwerze od dłuższego czasu, to i tak zawsze, zawsze ten PYLife był, co nie? Ale ostatnio usłyszałem i chyba nawet Warus o tym nagrywał, jakiś nowy projekt A F X-a, czy to właśnie administracji tego PyLife'a, no nie wiem, generalnie coś, coś tu z PyLife'em jest związane, jakiś M T A Market. I masa osób na Instagramie, czy, czy właśnie w komentarzach pisała mi: ej kucharz, kucharz, co sądzisz o M T Market? A ja mam takie: co to jest? <laughs> Nie, w ogóle, halo. E, obejrzałem sobie film Warusa, okazało się, że to jakiś tam projekt A F X-a czy coś takiego, który ma e, ożywić PyLife'a, więc mam ogromną nadzieję, że właśnie tak się stanie. Nie wiem do końca, co oni planują. E, słyszałem, że jest to związane z, z sprzedażą samochodów czy coś takiego. W sumie to możemy, czekajcie, możemy to chyba sprawdzić, nie? Mamy to tutaj? O, dobra. O! Czyli tak, strona już działa z tego, co widzę. Tutaj mamy listę ogłoszeń, kontakt, premium, nawet możemy premium sobie zakupić. Widzę, już nawet są jakieś te, jakieś ogłoszenia, czekajcie. Czy chcesz, aby na stronę zostały inne serwery, takie jak na przykład four life? No pewnie, byczku, plus jeden, normalnie. <laughs> Próbujmy dodać ogłoszenie, jak to tutaj wygląda. A, dobra, cześć, zalogować, no tak. Logując się, jak sobie bla, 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 nie masz konta, zarejestruj się. E, dobra. E-mail, hasło, potwierdź hasło, profil na forum. Co? To my tutaj, co? Zróbmy to wszystko po kolei. Najpierw adres e-mail, hasło tak samo, dobra, ale czekajcie, to mnie zastanawia najbardziej chyba.
E, profil na forum. Skąd wziąć adres profilu? Czyli musimy tutaj... Kliknij na swój awatar na forum i skopiuj taki link z przeglądarki. Dobra, poczekajcie, Jezu, a to jest dziwne. Musimy wejść na swój profil i skopiować to, tak? Czyli ten link po prostu. I wkleić go tutaj. I teraz już chyba możemy dodać jakieś ogłoszenie. Twoje konto nie zostało zatwierdzone. Jeśli chcesz wystawić ogłoszenia, musisz potwierdzić swoje konto. Ej, to jest dobre, nie? Przynajmniej nie będzie żadnych fake e, ogłoszeń. Wejść na serwer i zmienić nick za pomocą komend. Dobra, czyli musimy zmienić nick. Cyk. O, kozak. Wykonaj w zakładce profil działanie na samym dole i kliknij odśwież profil. O nie, matematyka. Dobra. <gasps> Mamy to. Czyli ta strona się łączy jakby z naszym, jakby... Czekaj, co? Ta strona łączy się z naszym profilem na forum. Ej, to jest kozackie. Nie, no to musi być A F X-a, nie? No nie wierzę, żeby ktoś miał do tego dostęp jeszcze. Czyli teraz już możemy chyba dodać ogłoszenie. O, no proszę bardzo. Estetycznie bardzo. Tak jak na takich, wiecie, na takich stronach normalnie jakiś Otomoto albo Autoscout, tego typu rzeczy. Weźmy sobie na razie coś takiego, wiecie, coś takiego taniego, żeby sobie to przetestować tylko. O, monoklocek, dobra. Moonbeam. Dobra, jest git. Przebieg. O Jezu, to ja muszę teraz na serwerze to posprawdzać. osiem, dziesięć, jeden, osiem, trzy, jeden, dwa. Dobra. Cena. Kurde, nie wiem, ile te klocki chodzą. Nie wiem, do negocjacji, wymiana, raty. Nie mam pojęcia, ile możemy wziąć za monokloca. Nie wiem, dwa i pół? No, zostawmy te dwa i pół do negocjacji, w razie czego. E, światła nie ma, felgi. Kurde, ile to, to jest chyba wszystko. E, tuning mechaniczny, no ten monoklocek raczej nic nie ma z tego. Opony, baki, wlot na dach. Ale myślę, że tak oprócz tego chyba wszystko już mamy, jeśli o to chodzi. Raczej ten monoklocek nie ma nic więcej. Więc dodamy sobie po prostu jedno takie testowe. Dodaj, cyk. Normalnie, klocek. dwa i pół do negocjacji. Kurde. Ej, nie no, fajnie to wygląda. Na razie jest dosyć mało ogłoszeń. Wydaje mi się, że to dlatego, że niedawno wystawili tę stronę. Ale na razie z tego, co widzę, wszystko jest takie dosyć przyjazne, takie minimalistyczne. Mega mi się to podoba. Nie spodziewałem się, że ona będzie aż tak bardzo zautomatyzowana. Myślę, że gdyby w-, naprawdę wprowadzili to na For Life'a, to używałbym tego znacznie częściej. Na naszym fanpage odbywa się konkurs na konto Gold. O! M T A Market, konkurs z okazji otwarcia do wygrania jest konto Gold na stronie M T A Market. Jeśli chcesz wygrać, wypełnij zdanie powyżej napisane w poście. Widać, że nie robi tego jakaś pierwsza, lepsza osoba, tylko faktycznie ktoś, e, kto się trochę na tym zna. Od razu jakiś konkursik, żeby trochę ludzi przyciągnąć. Mega interesujące. Zobaczymy, jak się ta strona rozwinie. Mam nadzieję, że rozwinie się też na inne serwery, nie tylko na PyLife'a. Zastanawiam się, w jaki sposób to faktycznie wpłynie na, na ten serwer. E, czy faktycznie mu pomoże. Mam nadzieję, że tak. Bardzo chętnie zobaczyłbym ten serwer znowu żywy, znowu pełen życia. Z tego, co kojarzę, była kiedyś taka strona, e, też chyba właśnie na PyLife'ie ze sprzedażą samochodów albo coś takiego, ale ona nie była aż tak bardzo zautomatyzowana jak te, e, M T A Market. Także no, kurde, trzymam kciuki, mogę powiedzieć. I co? I być może A F X szykuje coś jeszcze dla nas. No kto wie, może, może faktycznie pojawią się tu jeszcze jakieś nowości po tym, może, może ten, ta strona to jest jakiś, nie wiem, jakaś zapowiedź, nie wiem, nowej edycji, no nie wiem, no mogę tylko zgadywać tak naprawdę.
A w sumie głupio tak e, zgadywać bez pewności, tak? No ale nie wiem, fajnie by było, gdyby faktycznie po tym M T A Market zaczęły się jakieś nowe aktualizacje wprowadzać i faktycznie ruszyłoby to wszystko do przodu. Myślę, że gracze na pewno by wrócili do serwera, no bo ten serwer ma już dobre imię, tak? Ludzie wiedzą, że ten serwer to jest pewniak, że na tym serwerze nie ukradną wam konta czy coś takiego i ludzie faktycznie wróciliby do tego serwera, gdyby faktycznie byłoby tu co robić. Ja naprawdę mam nadzieję, że ten M T A Market to jest jakiś, wiecie, jakieś takie, takie drzwi, które otworzą jakieś, jakieś inne rzeczy. No nie, no nie wiem, co mogę. Wiecie, o co mi chodzi. E, tak podsumowując trochę odcinek z tego, co się dzieje na PyLife'ie, jak się dzieje na PyLife'ie, a nie dzieje się najlepiej na razie. Mam nadzieję, że to wszystko się poprawi i le-, sytuacja się naprawdę polepszy. E, no myślę, że możemy tylko czekać i, i zgadywać tak naprawdę, co się stanie. Ja wiem, że z tym serwerem masę emocji i masę wspomnień. Mam nadzieję, że on nie zniknie. Mimo że wiecie, mimo że nie gram na tym serwerze, to ta świadomość, że PyLife istnieje, że to jest najstarszy serwer tak naprawdę polski, który się trzyma tak dobrze, przynajmniej się trzymał do niedawna tak dobrze, no to zawsze miałem to gdzieś tam w głowie i wiecie, był taki spokój, o ten ta jeszcze trochę pociągnie. No a teraz tu już kurde, no jest taka niepewność, taka nutka niepewności, dlatego, no cóż, wracając do tego pytania, które zadałem na początku filmu i które w zasadzie jest, e, w tytule tego filmu, czy to będzie ostatni odcinek z PyLife'a? Być może, ale nie jestem do tego przekonany. Będę miał nadzieję w każdym razie. Będę miał nadzieję, że ten PyLife naprawdę się jeszcze rozrusza. Następny odcinek, jaki nagram z tego serwera, e, będzie naprawdę na, na pełnym serwerze, nie? Myślę, że, że to by było coś super. Także no, jeszcze raz, e, mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, to kurde super, brawa, brawa dla mnie, super, ale dobry, dobry montażysta, dobry prowadzący. I co? E, i widzimy się w następnym odcinku. Siema! Nadal nie mam pożegnania, wymyślcie coś, please.